Największe, najliczniejsze i najokrutniejsze zbrodnie dokonane przez hitlerowców w Warszawie w czasie okupacji miały miejsce podczas Powstania Warszawskiego, również tutaj na Mokotowie, w pobliżu Parku Morskie Oko. Dzielnica ta odgrywała ogromną rolę zarówno z punktu widzenia strony polskiej, jak i z punktu widzenia Niemców. Przede wszystkim broniła nas od hitlerowskiego ataku z południa. Natomiast Niemcy mieli tutaj swoje doborowe oddziały SS oraz żandarmerii, a przede wszystkim Górny Mokotów był dzielnicą Nur für Deutsche, dzielnicą zamieszkałą przede wszystkim przez urzędników, oficerów niemieckich, przez policjantów i żandarmów. Już w pierwszych dniach powstania, gdy zauważono ogromną dysproporcję sił, dowództwo Armii Krajowej podjęło decyzję, żeby siły z Mokotowa przemieściły się do Lasów Chojnowskich. Były to przede wszystkim pododdziały dwóch pułków, Baszta i Waligóra. Żołnierze z Mokotowa, którzy pozostali w dzielnicy, utworzyli bastion obronny w czworoboku ulic Puławskiej, Alei Niepodległości, Odyńca i Goszczyńskiego. Mokotów zaciekle bronił się do 27 września, jednak za ogromną cenę, gdyż Niemcy dokonali tutaj wielu egzekucji i mordów na ludności cywilnej i na powstańcach.
Dzisiaj Park Morskie Oko tętni życiem. Jest piękna pogoda, świeci słońce, wiele spacerujących osób. Ale nie wszyscy zdają sobie sprawę, że tutaj w sierpniu 1944 roku rozegrała się jedna z najbardziej dramatycznych, najbardziej zażartych potyczek w czasie Powstania Warszawskiego. Żołnierze z pułku Baszta otrzymali zadanie zdobycia koszar niemieckiej żandarmerii, które znajdowały się w budynku za nami. Było tam 200 żandarmów posiadających świetne uzbrojenie, broń maszynową, granaty. Kolejne ataki powstańców załamały się. Wielu z nich poległo. Niektórych udało się przetransportować do sąsiednich kościołów i klasztorów. W akcie zemsty Niemcy wyciągali ludność cywilną z okolicznych domów i rozstrzeliwano ich na miejscu. Dlatego masowo schodzono do kanałów i kierowano się do Śródmieścia, dlatego że Śródmieście najdłużej się broniło, do 2 października. Niestety to przechodzenie z Mokotowa było najkrwawsze, najtrudniejsze, dlatego że wdarł się chaos, nie było porządku, ludność cywilna gromadziła swoje torby, poduchy, kołdry, dlatego nie było jak przejść. A często taki odcinek można było iść nawet 8, 10 bądź 12 godzin, możemy sobie tylko wyobrazić. Brak powietrza, smród, dlatego że kanały warszawskie były ogólnospławne. Co to znaczy? Łączyły one ścieki komunalne, przemysłowe, czyli chemiczne i atmosferyczne, więc atmosfera tam w środku była nie do wytrzymania. Grupa powstańców, kierując się do Śródmieścia, niestety już tam na dole pomylono kierunki i okazało się, że wyszli przy ulicy Dworkowej, właśnie tutaj w pobliżu. Najpierw jeden z powstańców chciał sprawdzić, gdzie są, ale kiedy już był na powierzchni, to zobaczyli go Niemcy. Nie było drogi ucieczki, bo Niemcy i tak by wrzucili granaty albo wlali benzynę. Hitlerowcy wyciągnęli 120 powstańców, a następnie pod ścianą ich rozstrzelano. To było jedno z największych bestialstw dokonanych przez Niemców na Mokotowie w czasie Powstania Warszawskiego. Kolejna masowa zbrodnia niemiecka na Mokotowie w czasie Powstania Warszawskiego rozegrała się przy ulicy Olesińskiej. Żołnierze niemieccy oraz współpracujący z nimi Ukraińcy nagle wpadli na podwórka tej ulicy i wyciągnęli wszystkich mieszkańców każdej kamienicy. Było to ponad 500 osób. Zgromadzono ich na jednym z podwórzy. Ludzie zastanawiali się, co z nimi będzie, czy ich rozstrzelają, czy nie. Przecież to była ludność cywilna, nie byli to powstańcy. Ale Niemcy z czasem spryskiwali wszystkich płynem łatwopalnym. Dlatego domyślano się, iż najprawdopodobniej zostaną zamordowani.
Używając obraźliwych słów, krzycząc niemiłosiernie i bijąc tych niewinnych ludzi, Niemcy zagnali wszystkich do jednej z piwnic. Tam panowały okropne warunki, ludzie nie mieli czym oddychać i już na początku część z nich zmarła wskutek właśnie takich warunków. Później, żeby dokonać zbrodni, żołnierze niemieccy wysadzili strop kamienicy, strop się zawalił, 500 osób zginęło w niewyobrażalnych męczarniach w gruzach tego budynku. Podobna zbrodnia miała miejsce w klasztorze ojców jezuitów przy ulicy Rakowieckiej. Nagle znowu przybiegli Niemcy, krzycząc, gdzie są polscy bandyci, przekonani, że na pewno w klasztorze ukrywają się powstańcy. Na to spokojnie ojcowie odpowiedzieli, że przecież to jest niemożliwe. Tutaj w klasztorze nie toczą się walki i po prostu powstańców nie ma. Nie uwierzono im jednak. No, ojcowie byli zdziwieni wcześniej, nawet tak żartobliwie między sobą mówili, że tutaj rektorem jest święty Andrzej Bobola, nam się nic nie stanie. Ale stało się i to bardzo dużo, dlatego że Niemcy 40 zakonników zagnali do kotłowni, budynek podpalili. Znowu zginęło 40 niewinnych osób. Także zbrodnia przy ulicy Dworkowej, przy ulicy Olesińskiej i przy ulicy Rakowieckiej w klasztorze to są symbole męczeństwa Mokotowa podczas Powstania Warszawskiego. W czasie Powstania Warszawskiego dzielnicami, które najbardziej ucierpiały, była przede wszystkim Wola, Stare Miasto, Śródmieście oraz Czerniaków. Zniszczenia na Mokotowie nie były tak olbrzymie jak na przykład na Starówce, dlatego że główne uderzenie niemieckie wschód-zachód nie przechodziło przez tę dzielnicę. Jednak przez 63 dni w sierpniu i we wrześniu 1944 roku Mokotów był areną wielu egzekucji oraz mordów na ludności cywilnej i na powstańcach. W 1944 roku ta dzielnica również obficie spłynęła krwią.